Cześć! Zaraz właśnie będziemy mieli kolejną naradę na Nowej Jaśminowej. Inwestycja zaczęła się początkiem marca, jeżeli chodzi o budowę. Jest to kolejne nagranie z naszej serii. Wszystkie poprzednie wideo też możecie sobie obejrzeć na playliście Nowa Jaśminowa. Także jesteśmy na końcówce. Powiadamy Wam dzisiaj właśnie na temat tych refleksji. Z takich rzeczy dobrych, bo zawsze trzeba zaczynać od dobrych, to po 8 miesiącach powstała nadpłynność, przepraszam, tak naprawdę już wrzesień, październik powstała taka nadpłynność w projekcie, czyli po 8 miesiącach od startu, że byliśmy w stanie wypłacić sobie 1 000 000 złotych zysku. Inwestorzy też nie chcieli po 7 miesiącach wychodzić z inwestycji. Chcieli, żebyśmy tutaj, tak jak się umawialiśmy, przynajmniej rok ich pieniądze podtrzymali, także jakaś tam część się zdecydowała, właśnie milion zostało zwrócone, milion wypłacone. Zostało jeszcze gdzieś tam 1 300 000 do spłaty, ale też po tej spłacie cały czas mamy gdzieś bufor na koncie. Ogólnie staramy się utrzymać nadpłynność 500 000 złotych w razie nieprzewidzianych jakichś sytuacji nagłych, żebyśmy musieli za coś szybciej zapłacić. Z przeliczeń jeszcze dzisiaj rano robiłem w Excelu, pomimo wypłaty tego miliona zysku jest gdzieś 300 tysięcy nadpłynności. W tym momencie przekroczenie budżetowe na budowie wynosi około 60-70 tysięcy, więc nawet jakby się podwoiło na ostatnich zakresach, to jeszcze gdzieś tam 150 tysięcy jest luzu. Także od strony finansowej wszystko jest poukładane.
Cześć, z tej strony Michał. Witam Was serdecznie jeszcze raz na naszym projekcie Nowa Jaśminowa. Zapraszam, zobaczcie, co wyrosło z naszych tak naprawdę marzeń i planów. Jeszcze rok temu staliśmy tu praktycznie w tym samym miejscu z Michałem Jafrą i Pawłem Górskim, ale na szczerym polu. A teraz mogę Was zaprosić, zobaczcie, jakie piękne budynki wybudowaliśmy. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby pochwalić się tym sukcesem, który niewątpliwie tu osiągnęliśmy, bo tak naprawdę dzięki synergii, jaką stworzyliśmy w trójkę wspólników, dzięki ludziom, którym dobraliśmy i całemu zespołowi, czyli przede wszystkim Paulinie od sprzedaży, Kacprowi, inżynierowi naszemu, udało się z mniejszymi lub większymi problemami, ale zrealizować ten projekt w bardzo szybkim tempie, tak naprawdę można powiedzieć wzorowo. Osiągnęliśmy to, co chcieliśmy, a nawet ponad to, co chcieliśmy, bo zaplanowaliśmy i zabudżetowaliśmy sobie, że ten projekt osiągnie około 900 tysięcy zysku.
Oczywiście zrobiliśmy więcej, będzie to wynik finansowy plus około 1 100 000.
I to przy tak naprawdę bardzo trudnych warunkach, jak niepewność na rynku, jak bardzo duże wzrosty cen materiałów. Także to wszystko udało się fajnie wysterować, fajnie jakby poukładać i dzięki temu dzisiaj mogę tutaj stać z dumą, pochwalić się nie tylko wybudowanymi budynkami, ale też bardzo fajnym zyskiem, który udało się osiągnąć. Powoli będziemy mogli już iść w stronę przekazywania klientom naszych wybudowanych mieszkań.
Kolejną kwestią, na którą w sumie należałoby zwrócić uwagę, tak jak Państwo widzicie, już etap budowy jest bardzo zaawansowany i niby może wydawać się, że to już koniec, ale tak naprawdę ta końcówka jest najbardziej istotna, aby cały czas trzymać jakość, aby nasi nowi klienci, mieszkańcy tego osiedla byli zadowoleni. Także cały czas pilnujemy, rozmawiamy, koordynujemy z inżynierem, z kierownikiem.
Jesteśmy w stałym kontakcie z klientami, klienci są informowani na bieżąco o potencjalnych opóźnieniach w przekazywaniu lokali. Dzięki temu kontaktowi na bieżąco nikt z nich nie ma żadnych pretensji do nas. Póki co, czy ta sytuacja się zmieni, nie wiem, natomiast no, w zasadzie jesteśmy już na końcówce, także zmienić się nie powinna.
Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o ważnej kwestii, jaką jest sprzedaż. Udało się tutaj poustawiać tą sprzedaż tak, że właściwie planowo zakończyliśmy ją we wrześniu. Ale bardzo ważna kwestia jest taka, żeby nie siadać na laurach, jeżeli już się sprzeda wszystkie lokale, bo to nie chodzi tylko o samą sprzedaż, ale chodzi też o obsługę klienta, żeby ten klient był cały czas zadowolony, on musi być na bieżąco tak naprawdę przez nas obsługiwany. I ważną kwestią jest to, żeby tego pilnować, żeby klient czuł się dopieszczony i tak naprawdę zakończenie realnej sprzedaży to jest dopiero początek obsługi klienta. Dlatego wielkie podziękowania też dla naszego zespołu, dla Pauliny, która cały czas czuwa nad tym, żeby klienci czuli się dopieszczeni, żeby czuli się szczęśliwi, żeby cały czas myśleli tylko w samych pozytywach o samym osiedlu i nie mogli się doczekać tego, żeby tutaj zamieszkać. Także pilnujcie tego, pamiętajcie, że obsługa klienta posprzedażowa jest tak samo ważna jak sama sprzedaż.
Także 3 lokale jeszcze, będzie wylewka dla 3 lokali posadzek właśnie tutaj w piątek bodajże i zamkniemy wtedy już etap 6 z 8. On powinien być zamknięty tak naprawdę już z początkiem grudnia. No niestety nie udało się nadrobić zaległości, które wygenerował wykonawca stanu surowego.
No niestety, żeby nie było za bardzo cukierkowo, budowa nie idzie idealnie. Nie jestem generalnie zadowolony z tego, w jakim tempie to idzie, ponieważ mamy w tym momencie około miesięczne opóźnienie. Wynika to z różnych czynników, między innymi z tego, że wyjątkowo w tym roku zima, jak na ten rejon nadmorski, zaatakowała nas wyjątkowo szybko i wyjątkowo mocno, co przeszkodziło w realizacji prac, szczególnie prac mokrych. Tutaj na szczęście z tynkami się wyrobiliśmy przed zimą, natomiast z posadzkami nie do końca oraz z elewacją. Tutaj nie liczyłem może na to, żeby elewację udało się na gotowo skończyć do zimy, natomiast posadzki chciałem skończyć na gotowo, niestety się nie udało, natomiast większość już mamy zrobioną i teraz walczymy po prostu, żeby ten zakres prac zrealizować w jak najszybszym tempie, po to, żeby to opóźnienie nie rosło, a wręcz zostało zminimalizowane. Ja tutaj zaangażowałem swoich pracowników, swoje, że tak powiem, siły własne, żeby również tutaj pracowali na tej budowie ramię w ramię z innymi podwykonawcami i walczyli po prostu z tym terminem.
Natomiast z dobrych rzeczy praktycznie etap siódmy mamy zamknięty w 80%, na który się składają sufity podwieszane nad pierwszą kondygnacją, ocieplenie wełną, tak naprawdę piece, już jakby zakończenie całych prac wokół CO, też jakby tutaj już osprzęt elektryczny, także to jest pozamykane, elewacja też, tak jak widzicie, jest gdzieś w 70% już zrealizowana. Także mam nadzieję, że tak naprawdę w ciągu 3 tygodni zakończymy i etap szósty, i siódmy, i zostanie tak naprawdę ósmy, czyli sieci, tak? Tutaj też było trochę przygód, bo projektant sieci Wodkan tak naprawdę nas zwodził, zwodził, aż przestał odbierać numery, musieliśmy brać nowego i dopiero przez to mamy przesunięcie w kontraktowaniu, bo dopiero mamy uzgodniony projekt jakby w urzędach, jeżeli chodzi o te sieci Wodkan. Natomiast wszystko wskazuje, że budowę zakończymy z półtora miesięcznym opóźnieniem. Powiem tak, no mogłyby być gorsze problemy, patrząc na jakby zysk, który jest większy niż przewidywany, patrząc na to, że jest sprzedaż. Robimy tak, żeby to dokończyć sensownie, z głową, z jakością.
Rzecz, z której jestem dumny, to taka, że pomimo tego wyścigu z czasem, pomimo wrzucenia wielu zakresów naraz na budowę, po to, żeby tą budowę po prostu realizować jak najszybciej, jest zachowana nadal wysoka jakość wykonywania tych poszczególnych prac i wysoka jakość po prostu wybudowanego tego obiektu budowlanego. Często bywa tak, że jak ten wyścig z czasem się rozpoczyna i po prostu robi się duży stres, ta jakość niestety idzie bardzo mocno w dół. Ta sytuacja tutaj nie ma miejsca. Tak samo koordynacja prac między różnymi ekipami, jak i ewentualne zniszczenia spowodowane tym, że różne roboty trwają jednocześnie na budowie, również tutaj na naszej budowie nie wystąpiły.
I jakby ja jestem ogólnie z tego projektu zadowolony, jak również ze współpracy z całym zespołem. To był mój jakby taki drugi projekt mentorski, do którego tak zostałem zaproszony. Bardzo fajna formuła, jakby zarówno dla tych, którzy się wdrażają, robią pierwszy projekt, jak i dla mnie. Bardzo mnie też cieszy, jak właśnie widzę, że mogę moim absolwentom w takich projektach pomóc. Jeszcze mam tutaj dwa tematy. Jeden temat, udało mi się nakłonić jednego inwestora, żeby kupił tak samo jak ja lokal inwestycyjnie w tej inwestycji, żeby go wykończyć pod klucz i potem sprzedać. Także też w kolejnych wideo myślę, że Wam pokażę, jak wyjdzie nam mi flip na swojej pierwszej inwestycji. I jeszcze jedna rzecz, to jest pierwsza budowa, która zaczynała się jakby na wiosnę, w marcu. Wcześniej zaczynałem budowy zawsze na jesień. Ogólnie powiem Wam szczerze, że zaczynanie na jesień jest o tyle fajne, że te wszystkie gdzieś tam kwestie takie technologiczne są potem lepsze, bo wiadomo, że jak już to trzeba robić posadzki, gdzieś tam po prostu kończyć te wszystkie prace i w terenie zimą, jest to na pewno mniej przyjemne dla wykonawców, bardziej mozolnie to wszystko idzie. Ogólnie też myślę, z uwagi, że na Polski Ład jakby składki zdrowotne podniesione, wykonawcy jakby odczują tą presję pracowników, żeby podnieść znowu koszty swoich usług jakby na start na marzec i myślę, że to może być podwyżka o 20%. Ja osobiście się nastawiam, żeby właśnie swoich nowych budów nie zaczynać teraz w marcu, tylko w takim drugim rozdaniu, może bardziej Koło kwietnia, maja, właśnie żeby też jakby ten rynek trochę się najpierw zweryfikował cenowo, żeby ta presja między ceną, podniesieniem ceny, a tym, żeby nie była podniesiona od strony deweloperów, to się jakoś unormowało. I radzę się też Wam nad tym zastanowić.
No ale niestety te problemy na produkcji budowlanej to będzie rzecz po prostu, do której trzeba będzie się przyzwyczaić, szczególnie w tym roku. Także tutaj polecam Wam w jak największym stopniu uczyć się, kształcić, brać udział w różnych spotkaniach i szkoleniach z deweloperki po to, żeby te ewentualne ryzyka związane z procesem budowlanym minimalizować.